Cześć, witam Was w moim następnym filmie na tym kanale. Jak możecie zauważyć po miniaturce, jak i po tytule filmiku, dzisiaj będzie poradnik z tego, jak rozróżnić ciążę urojoną od prawdziwej ciąży oraz prawdopodobnie trzy sposoby na to, jak sprawdzić, czy samica jest kotna. A więc co, myślę, że początkującym hodowcom ten poradnik się przyda. Więc jak ten poradnik się Wam spodobał, to, to oczywiście napiszcie jakiś komentarz, że ten poradnik się przydał. No i zostawcie łapkę w górę, suba i dzwoneczek. No więc co? To ja nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania.
I'm so in love with you.
Więc teraz Wam zaprezentuję pierwszy sposób na sprawdzenie, czy samica jest kotna. I ten sposób jest chyba najbardziej, najczęściej praktykowany przez hodowców. Danie samicy do samca. Akurat tego nie wykonam, ponieważ ostatnio był filmik właśnie z kontrolnego dopuszczenia. No i y, samiczki są kotne i nie chcę już ich kolejny raz stresować. Kto nie wie, kto akurat nie wie, jak to wygląda, no to niech sobie zobaczy ostatni, przedostatni filmik z kontrolnego dopuszczenia. Tam właśnie widać na przykład po tej samicy, jak ona reaguje. Reaguje ona w ten sposób, że ucieka od samca, warczy, piszczy, nie daje się dopuścić. Więc tak wygląda właśnie ten sposób sprawdzenia, czy samica jest kotna. No i ten sposób był jako pierwszy. Teraz wam powiem drugi sposób. Drugim sposobem jest wymacanie młodych poprzez delikatne ruchy pod brzuchem. Wkładacie rękę pod brzuch samicy i w takimi ruchami musicie wyczuć młode, takie kulki około jednocentymetrowe. Aktualnie przy tej samicy tego nie zrobię, bo ona jest agresywna i boję się, że może mnie ugryźć. Oraz nie chcę za bardzo jej stresować. No a ten sposób jest bardziej taki, bardziej się zdaje właśnie gdy samica jest w mniej więcej drugim tygodniu ciąży, bo w pierwszym to jeszcze jest za wcześnie. Więc drugi tydzień ciąży, no i możecie wtedy zobaczyć właśnie tym sposobem sprawdzić. Wkładacie po prostu pod brzuch samicy rękę, no i takimi delikatnymi ruchami sprawdzacie, czy samica jest kotna.
Kolejnym sposobem jest zważenie samicy. Co tydzień sobie sprawdzać i sobie zapisywać wagę samicy. Jeżeli będzie ona tak y, przybierała na wadze, a nie będzie więcej jadła czy mniej, będzie, będzie się dawali tyle samo jedzenia, a będzie przybierała na wadze, no to y, jest prawdopodobnie kotna. Ten sposób jest akurat taki chyba najmniej praktykowany przez hodowców, ale również się sprawdza. Raz sobie kiedyś tak zrobiłem i sprawdziło się. Samica wtedy była kotna, więc ten sposób nie jest zły, ale ja go akurat nie stosuję przy moich samiczkach. No i pokażę wam trzy sposoby. Teraz wam jeszcze powiem jedno takie yy, widoczne skutki, że samica jest kotna, że jest w ciąży. Przekopywanie ściółki. Każda samica, jak jest kotna, przekopuje ściółkę. I tak ona właśnie wygląda, taka przekopana całkowicie. Tu jest właśnie, ta samica jest kotna i przekopała kompletnie całą ściółkę. A tak wygląda ściółka od samicy, która nie jest kotna. To jest taka zwykła, równa. Nie wygląda tego. No i teraz jeszcze wam opowiem, jak odróżnić ciążę urojoną od ciąży prawdziwej. Ciąża urojona charakteryzuje się tym, że w około mniej więcej połowie ciąży, od drugiego tygodnia do tam trzeciego tygodnia ciąży, samica zaczyna budować gniazdo i robi tak dość konkretnie. Rwie sierść, gniazdo robi bardzo duże. No i wtedy jest właśnie taka szansa, że samica jest... Jednak dodaje ta, taka szansa, że samica jest kotna, ponieważ to może być również, że samiczka po prostu robi tylko prędzej gniazdo. Ale wtedy już większe szanse są na to, że samica po prostu ma ciążę urojoną. Dlatego wtedy właśnie taką samicę, która buduje gniazdo, bierzcie sobie na półkę i wy-, spróbujcie wymacać właśnie młode w brzuchu. Jeżeli takich żadnych kulek nic nie czujecie, ani sutki nie są powiększone, no to wtedy samica ma ciążę urojoną i wtedy możecie ją na spokojnie dać do samca, ponieważ ona wtedy maruje i wtedy się powinna na sto procent zakocić. A ciąża prawdziwa, no to najczęściej właśnie wtedy samica nie buduje żadnego gniazda, tylko przekopuje w dalszym ciągu ściółkę. Aha, i oczywiście zwróćcie, zwróćcie też uwagę na to, że samica podczas ciąży urojony, urojonej również przekopuje ściółkę, więc to może być bardzo mylące. Miałem kilka takich przypadków i wszystkie samice robiły gniazdo podczas ciąży urojonej właśnie mniej więcej w połowie ciąży. Więc zwracajcie na to, na to uwagę, na tą ciążę urojoną, bo ona jest bardzo podobna do ciąży prawdziwej.
Jeżeli byście chcieli filmik przebieg ciąży oraz sam wykot oraz filmik z młodych, które by, bym pokazywał od narodzin do pierwszego miesiąca swojego życia, no to piszcie w komentarzach. Jeżeli będzie takich pomysłów czy głosów na ten filmik dużo, no to z chęcią go nagram. No to co, myślę, że ten poradnik się Wam spodobał i przydał. Jeżeli tak, no to standardowo łapka w górę, suba i dzwoneczek. No i do kolejnego filmu. Trzymajcie się, no i cześć.